Sprzęt był głównie z francuskiego radia, z Radia Fan i on był, no gdzieś tam oni mieli taki już, który był zupełnie sprawny, natomiast oni go nie używali. Jak to opowiadał prezes Tyczyński, poszedł, taki garaż wielki był, jakiś tam pan prezes otworzył ten garaż, mówi, bierz co chcesz. No i on tak, to, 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 to. A to było wszystko, wszystko było do użycia, tylko po prostu już im niepotrzebne. No i to były rzeczy, które zupełnie dobrze działały, jeszcze długo potem działały. Natomiast no ja miałem wprawę z radia studenckiego, gdzie się robiło dziwne kombinacje, łącznie z montażem na zapałkę, chyba nikomu nieznanym w tym momencie. Także dla mnie to, co tam zastałem, możliwość cięcia taśmy, że mogę ciąć taśmę, kleić, to już było, to już było dobrze, bo na, montaż na zapałkę polegał na tym, że się włączało, za, odsuwając zapałką taśmę od głowicy na magnetofonie, włączało się zapis. Od głowicy tej kasującej i zapisującej, prawda? Czyli szedł stary, tam ten, to nagranie, które było, szło i się powolutku dosuwało i się robiło miks w ten sposób. Płynnie jeden utwór znikał, a drugi się pojawiał. I szedł dalej, no. Na przykład. Więc mówię, no, po, po montażach na zapałkę i innych tego typu rzeczach, no to, to tam już było zupełnie fajnie.